Tak jak się obawiałem, impreza wygląda tak, że <clears throat> niekończące się korki w centrum miasta zapanowały przez to. Czy na Branickiego, czy na Skłodowskiej Curie, wszędzie jeden wielki, gigantyczny korek, stoimy w kolejce. Nie da się nigdzie dojechać. Mówiłem, brak miejsc parkingowych, brak rozwiązań komunikacyjnych. Tragedia. Chyba trzeba wyjechać z tego korka, bo to nie ma sensu tutaj stać w tym korku, no. Bez sensu. Nigdzie nie dojedziemy. Tu zobaczcie kolejny korek. Niekończące się korki. Naprawdę, mówię wam, tragedia. No to imprezę zrobili w centrum Białegostoku, widzicie. Brawo! Brawo! Trzeba pogratulować braku wyobraźni. Można to było przecież przewidzieć, że jak robicie w centrum Białegostoku, gdzie jest deptak, gdzie powinien być wyciszony ruch, gdzie jest mało miejsc parkingowych, gdzie ruch jest ograniczony, robicie imprezę, koncert bezpłatny Zenka Martyniuka, Maryli Rodowicz, na który chce się dostać kilka tysięcy, jak nie kilkanaście tysięcy ludzi, to to po prostu sparaliżuje całe centrum miasta. No. W tym czasie na stadionie, który ma 800 miejsc parkingowych i 22 tysiące miejsc siedzących na zadaszonych trybunach, siedzących miejsc na widowni, no po prostu Co tu komentować, słuchajcie, no. To jest przykład, jak się takich imprez właśnie nie powinno robić, nie? Przez długi, długi czas nie robili w Białymstoku koncertu takiego dużego, bezpłatnego Zenka Martyniuka, bo to obciach, disco polo i tak dalej. My tu jesteśmy tacy wielkomiejscy, że to tylko na wioskach Zenek gra, nie? A disco polo to jest w ogóle muzyka wiejska, wsi, nie? No to w końcu zrobili, no. To w końcu zrobili to tak po wioskowemu, że jak na przykład pamiętam też imprezę, darmowy koncert Lady Pank w Skansenie Wsi, to chyba rok temu było. To samo było, słuchajcie. Godzinę, dwa, czekanie na wjazd, na wyjazd. Przyjechali na darmowy koncert ludzie z całego województwa, nie? Więc też się można było tego spodziewać, że po prostu jak przyjedzie kilka tysięcy ludzi w jedno miejsce, to robi się po prostu komunikacyjny chaos, no. Robi się po prostu dramat, wszędzie korki i tak dalej, nie? Jestem ciekawy, czy my na następnym tym zmianie sygnalizacji uda się przejechać, czy nie. Znając życie, to nie, bo pewnie tam nie ma gdzie zjeżdżać, że jest zatkana ta ulica dalej. Zobaczymy. Może jednak. Ja objechałem w ogóle tę ulicę, wiecie, dookoła, bo tutaj zobaczcie, na przykład to wszystko tutaj to stoi, nie? W korku. O, i tu też oczywiście mega korek. No to pięknie. Do samego domu partii, domu handlowego Central Korek. Jak widać na załączonym obrazku. A chcę tu podjechać, podejść, żeby nagrać fragment, początek przynajmniej tego koncertu. Bo potem już będzie ciemno, to już w ogóle będzie masakra, nie? Nic nie będzie widać za chwilę, więc trzeba być naprawdę idiotą, żeby zafundować mieszkańcom Białegostoku w piątek, ostatni piątek wakacji mega korek przez taką imprezę. Przecież to każdy mógł się domyślić, że impreza, taki koncert za darmo skończy się mega korkiem, nie? Ej. Pomyślcie, kto nie pomyślał? Kto to wymyślił? Komu zabrakło po prostu wyobraźni i zdolności przewidywania?
Czasem to, co miało być dobrą reklamą, może przerodzić się po prostu w katastrofę, nie? I dzisiaj mamy z tym do czynienia w Białymstoku. Za pieniądze wodociągów po prostu coś, co miało być mega reklamowym hitem na koniec wakacji, jest mega katastrofą. Już słyszę ten mało męski falset Zenka Martyniuka, także impreza w toku. Niewątpliwie trwa. I spróbujemy podejść, pokażemy wam ten chaos organizacyjny, tą masakrę w centrum miasta. Przypominam, scena jest tam. Plastikowe rytmy, bez basu, bez brzmienia.